Na ekranie własnego komputera. Jest to podobne coś do Skype'a, z tym, że widzisz, w przypadku Skype'a to mogą widzieć się, mogą rozmawiać no, dwie osoby. No, czasem można zrobić konferencję i jest się w kontakcie z kilkoma osobami. Natomiast ten live streaming, ogólnie mówiąc, polega na tym, że ja w internecie umieszczam obraz, który po prostu jest podawany z mojej kamery, a mogą to obejrzeć wszyscy na całym świecie, pod warunkiem, że wiedzą, gdzie mają tego obrazu szukać. Muszą znać adres, aby po prostu mnie na tym, proszę Ciebie, ekranie zobaczyć. Czasem, widzisz, w ten sposób robimy, że pokazujemy nasze rozmowy, nasze łączności z kolegami na świecie, czyli wtedy, kiedy rozmawiamy z operatorami na przykład z innych dywizjonów, wtedy jak pracuje kamera, to i obraz, jak i głos jest przekazywany na cały świat. I na przykład nasi koledzy w Australii mogą obserwować, w jaki sposób i z kim prowadzimy tutaj łączności w Polsce. Na tym polega właśnie ten live streaming. I mam to na swojej stronie prywatnej, bo mamy również strony prywatne, oprócz strony klubowej, strony grupowej. No jest kilka osób, które mają swoje indywidualne strony. Również taką stronę mam ja. Czyli w internecie trzeba było w wyszukiwarce wpisać po prostu adres tej strony. Jeśli chodzi o moją stronę, to trzeba wpisać po prostu znak, wystarczy znak, a więc 161 LZB 039. Jeśli ten znak wpiszemy w wyszukiwarce, wtedy ukaże się jak na dłoni moja domowa, prywatna strona i tam w jednej z zakładek jest ten live streaming, o którym mówiłem wcześniej. Jarku, czy to wszystko zrozumiałeś? Do ciebie proszę.
No tak, zrozumiałem. Ja właśnie nadaję teraz, <laughs> wziąłem tablecik i nadaję naszą rozmowę, że tak powiem, chyba na żywo też właśnie w tym live streamingu, ale jak nie, to ją i tak tam umieszczę, żeby w razie czego pod hasłem Jarek Radogoszcz można na tym Ustream to znaleźć.
No tak, no tak. Jarku, także jak tu słyszysz i widzisz, no zabawa jest przednia. Można, jak ja to mówię, połączyć radio z komputerem, mariaż radia i komputera, no i można bawić się wspaniale. Także no tutaj wielu naszych kolegów, wiele naszych koleżanek, no koleżanek może nie za wiele, ale po prostu uruchamiamy radio i komputer. Te dwa urządzenia w jakiś sposób się uzupełniają.
Czyli jednym słowem mówiąc, po prostu technika idzie do przodu i bardzo dobrze, bo można dużo rzeczy już ciekawych robić i łączyć i jedno, i drugie razem.
Tak, Jarku, tak jak mówisz, technika idzie do przodu. Jest wiele ciekawych rzeczy, których jeszcze nie znamy, a warto je poznać. Tutaj muszę powiedzieć, że nasi koledzy licencjonowani, którzy mogą jeszcze prowadzić łączności poza pasmem 11 metrów, no, rozwijają techniki cyfrowe, technika cyfrowa, prawda, czyli to wszystko polega na tym, że piszemy na komputerze i podajemy to wszystko w antenę i w ten sposób cyfrowo łączymy się z naszymi tutaj rozmówcami. Możemy również pobawić się w taką telewizję lokalną. Możemy przesyłać naszym przyjaciołom takie karty QSL mające charakter obrazu, czyli możemy przesyłać obrazy. No, jest wiele tych różnych ciekawych zagadnień i jest czym się zagłębiać. Można wiele jeszcze rzeczy tutaj poznać. Do ciebie, Jarku.
No tak, bardzo to wszystko jest ciekawe i bardzo to przydatne. Do CB Radia też są takie przystawki tego typu, że można też wysyłać takie teksty, inne rzeczy tą drogą. Widziałem to gdzieś też w internecie. No nie jest to rzecz tania, ale można też z tego korzystać czasami, tylko trzeba by było sobie takie coś kupić.
Słuchaj, Jarku, to wystarczy mieć pewien program w komputerze. Pewien program w komputerze trzeba mieć także urządzenie zwane interfejsem. Interfejs to jest też takie elektroniczne urządzenie łączące radio z komputerem. Musimy te dwa urządzenia w jakiś sposób połączyć. Do tego służy właśnie ten interfejs. I tak jak mówiłem, mając do dyspozycji komputer, radio, interfejs i na komputerze odpowiednie programy, możemy się bawić technikami cyfrowymi. Po prostu możemy te łączności robić cyfrowo, możemy też tutaj mieć taką swoją telewizję i wysyłać obrazy naszym kolegom, naszym przyjaciołom na całym świecie. Także jest to możliwe. No, tutaj niektórzy z nas już, proszę Ciebie, rozpracowywali ten kierunek. Również ja się tym interesowałem. Też mam takie możliwości. Też po prostu, no, doskonale te techniki. Także, Jarku, pole do działania jest ogromne.
No tak, jasna sprawa. Można działać, tylko tak jak mówię, jeszcze potrzeba na to dużo czasu. No, ty w tej chwili może już go masz więcej, będąc na emeryturze. No ja jeszcze niestety do tej skromnej ręciny muszę sobie dorabiać. Także no muszę czasem do tej pracy jeszcze pójść, żeby te parę groszy na chleb zarobić. No takie są realia w Polsce, nie inne.
Jarku, to prawda, co mówisz, to prawda, co mówisz. Tak, no trzeba mieć na to troszkę czasu. Rzeczywiście, no my tutaj musimy najpierw zadbać o dom, o rodzinę. Praca jest tutaj na pierwszym miejscu. Ja cały czas mówię, że to, co robimy, to jest zabawa, a bawimy się wtedy, kiedy mamy tutaj zabezpieczone środki do egzystencji, do życia, mamy zabezpieczoną rodzinę. To jest oczywiście na pierwszym miejscu, a później mamy tą zabawę. A więc tego czasu może nam słusznie, jak mówisz, brakować. No ja tutaj, widzisz, jestem w tej dogodnej sytuacji, że jako świeżo upieczony emeryt, no po prostu mam troszkę więcej na to wszystko czasu. Jarku, ale tak jak powiedziałeś, trzeba mieć troszeczkę możliwości, aby się tutaj dobrze w tym bawić.
No, przede wszystkim też jest to kosztowne hobby, <laughs> jakby nie patrzył, te rzeczy wszystkie, radia, inne tam akcesoria, no niestety to też kosztuje parę groszy i też nie każdy może sobie pozwolić na takie sprzęty, że tak powiem, z których można rozmawiać aż na takie odległości. Przeważnie to teraz ludzie kupują te radyjka tylko po to do mobilka, żeby było jak jest dróżka, jak jest ścieżka, no.
No tak, tak, to prawda, no gro jest osób, które te radia wyłącznie przeznaczają do słuchania kanału 19 i obserwowania tego, co się dzieje na drodze, jakie są tam zagrożenia, jakie są korki, jak to wszystko tam się przedstawia. To prawda, to prawda. Słuchaj, ale Jarku, każde hobby kosztuje, każde hobby kosztuje. Gdybyś chciał być narciarzem na przykład i konsekwentnie wyjeżdżać sobie gdzieś na przykład w Alpy albo w Tatry, na narty, to też musisz być przygotowany na to, że to kosztuje. Kosztują narty, kosztuje kombinezon, kosztują tutaj bilety wstępu. No też trzeba na to wszystko wydać pieniążki, na ubranie. Przecież narciarz musi się ładnie na stoku prezentować. To wszystko kosztuje. <laughs> Gdybyś spojrzał, każde hobby wiąże się z jakimiś kosztami.
No tak, zgadza się, no ale jak to mówię, jeden woli ogórki, drugi ogrodnika córki. Ja na przykład wolę radio jak jazdę na stoku na nartach, prawda? Także no wolę już iść w góry na pieszą wycieczkę, niż jeździć na nartach, bo jest to według mnie mniej niebezpieczne. Być może nie jestem ryzykantem aż takim i być może, no może to dobrze, może niedobrze, chociaż znam takich, co wolą ryzykować i ty jeszcze za to płacić, o.
No zgadza się, także są różne punkty widzenia, różne akcenty mamy, różnie te akcenty rozkładamy i tak jak powiedziałeś, jeden lubi to, inny lubi coś innego. Jarku, tyle byłoby ode mnie tutaj na wstępie. Ja myślę, że Jeszcze się tutaj usłyszymy, spotkamy się może jeszcze dzisiaj tutaj na częstotliwości. Ja bym odłożył mikrofon i zrobił przerwę. Spytałbym jeszcze, czy ktoś może z nami tutaj jest na częstotliwości, czy ktoś słucha tutaj naszej rozmowy, czy ktoś chciałby jeszcze coś dopowiedzieć. Jarku, tyle ode mnie byłoby. Ja zwalniam tutaj częstotliwość, odkładam mikrofon i udostępniam innym, gdyby chcieli ewentualnie tutaj jeszcze na tej częstotliwości zaistnieć. Jarek, tyle ode mnie, do ciebie proszę.
No, wszystko w porządku. W takim razie odłożymy mikrofony i poczekamy, może ktoś jeszcze do nas właśnie odezwie się. Także do usłyszenia w takim razie.
No dziękuję, do usłyszenia, Jarku, i zapraszamy, jeśli są jakieś stacje, bardzo proszę. Rozmawiali Jarek z miejscowości Zygry i Sławek, Lima Zulu Bravo 039, miejscowość Rosanów, 20 km na północ od miasta Łodzi. Dziękuję, do usłyszenia.